W średniowieczu ludzie myli się tylko raz w roku. Higiena była wtedy luksusem, cała rodzina kąpała się w jednej wannie, a wodę zmieniano dopiero wtedy, gdy brud stawał się widoczny. Ale to jeszcze nie wszystko, kobiety myły głowę tylko raz w miesiącu, używając mydła na bazie ługu, tak, tego samego środka, który dziś stosuje się w czyszczeniu przemysłowym. Tłuste włosy uważano za oznakę zdrowia. Pasty do zębów nie było, ludzie przygotowywali ziołowe mieszanki, a niektórzy, uwierzysz, płukali usta moczem, żeby pozbyć się nieprzyjemnego zapachu. Ubrania prawie się nie prało, a jeśli już, to w wodzie rzecznej, z użyciem ługu albo znowu moczu. Zapach był po prostu nie do zniesienia. Do toalety chodzono, gdzie popadło, w domach używano nocników, a potem po prostu wylewano wszystko przez okno. Zapach na ulicach był straszny. Dlatego panny młode nosiły bukiety, przyciskały je do ciała, aby ukryć odór. Właśnie tak narodziła się tradycja ślubnego bukietu.